To nie było zaplanowane. Poza tym, nic naprawdę wartościowego nigdy nie jest zaplanowane. To miał być tylko weekend z dala od chaosu. Przyjaciel polecił mi tę ustronną chatę, położoną w środku sosnowego lasu na wsi. Obiecano ciszę, kontakt z naturą i szansę na odpoczynek. Przyjechałem w chłodne popołudnie, słońce wciąż stało wysoko, malując niebo złotymi odcieniami między wierzchołkami drzew. Droga gruntowa zdawała się zapomnieć o świecie, wijąc się między wzgórzami, aż dotarłem przed rustykalną drewnianą chatę. Miała niski sufit, prostą werandę i rozpalony piec opalany drewnem, który już wydzielał zapach wilgotnego drewna zmieszanego z przyprawami. Wtedy ją zobaczyłem. Siedząc na schodach ganku, w kratę narzuconą na ramiona i skórzane buty, popijała parującą herbatę z glinianego kubka i wydawała się tak wtopiona w otoczenie, że przez chwilę myślałem, że stanowi część wystroju. Ale potem odwróciła głowę. I się uśmiechnęła. Jesteś Thiago, prawda? Nieobecny, zdezorientowany. Mój kuzyn powiedział mi, że przyjdziesz. Miał problem i poprosił mnie, żebym otworzyła chatę i rozpaliłam w kominku. Jestem Ana. Wyciągnąłem rękę, trochę niezręcznie. Jej dłoń była ciepła, mocna. A jej oczy, jej oczy zdawały się skrywać sekrety, które miały zostać ujawnione dopiero o zmierzchu. Ana była Brazylijką, piękną Brazylijką, która lata temu zamieniła miasto na naturę. Powiedziała, że zakochała się w tym zakątku lasu i postanowiła tam mieszkać przez część roku, pisząc, sadząc i, jak to ujęła, rozwiązując pewne wewnętrzne problemy. Plan był prosty. Spędza tam noc, aby upewnić się, że czuje się komfortowo, a potem uda się do innej chaty położonej dalej drogą. Ale nic nie poszło zgodnie z planem. Noc zapadła szybko, jak to często bywa, gdy jesteśmy rozproszeni. Podczas gdy ja spakowałem plecak i zwiedzałem przytulne wnętrze chaty z surowo ciosanymi meblami i piecem opalanym drewnem, który ogrzewał całą przestrzeń, ona przygotowała prostą i niezwykle aromatyczną kolację. Czy lubisz wino? Zapytał, trzymając już otwartą butelkę. Zgodziłem się. I tam zaczęliśmy przełamywać pierwsze bariery. Rozmawiając, uświadomiłem sobie, że Ana nie była zwyczajną kobietą. Mówiła z pasją o książkach, ciszy, pragnieniach i miała spojrzenie, które mówiło więcej niż słowa. Spojrzenie, które dotykało bez dotykania, które rozbierało bez pośpiechu. Podczas kolacji blask świecy tańczył na jej twarzy, a dym z pieca zdawał się nieść coś więcej niż tylko palące się drewno. Niósł napięcie.
Niewidzialną nić, która rozciągała się z każdym spojrzeniem, każdym łykiem wina, każdym wspólnym milczeniem. Po kolacji usiedliśmy przy kominku. Włączyła cichą playlistę w telefonie, coś pomiędzy jazzem a bossa nową. Położyła się na puszystym dywaniku przed piecem i skinęła na mnie wzrokiem. Usiadłem obok, a ona przemówiła cicho, jakby wyznając coś zakazanego. Czasami myślę, że za dużo rzeczy w sobie dusimy. Pragnień, słów, impulsów. Jakbyśmy zawsze musieli prosić o pozwolenie, żeby być całością. Spojrzałem na nią. Koc się zsunął, odsłaniając jej nagie ramię. Jej ciemnobrązowe włosy opadały luźno, w nieładzie. W oczach czaił się głód. A ty? Co trzymasz? Zapytała. Rozważałem odpowiedź słowami. Ale prawda jest taka, że na niektóre pytania nie ma miejsca na werbalne odpowiedzi. Powoli się pochyliłem. Nie cofnęła się. Wręcz przeciwnie, jej usta rozchyliły się w milczącym zaproszeniu. Pocałunek wydarzył się tak, jak zdarzają się katastrofy naturalne, nieunikniony, intensywny i przytłaczający. Nie było pośpiechu. Każdy gest sprawiał wrażenie, jakby czas się zatrzymał. Ciała szukały się nawzajem w rytmie trzaskających polan, cichej muzyki i ciepłego oddechu. Tam, przed ogniem, wśród koców i poduszek, Anna objawiła się jako cichy huragan. Nie z powodu pośpiechu, ale z powodu intensywności. Przyciągnęła mnie do siebie i jednocześnie dała się ponieść. Jakby była równie głodna jak ja. Na godziny świat zniknął. Nic się nie liczyło oprócz tego ciepła, tego zapachu drewna i sposobu, w jaki wypowiedziała moje imię, jakby znała mnie o wiele dłużej, niż to możliwe. Następnego ranka słońce zalało chatę złotym blaskiem. Nadal leżała obok mnie, z rozpuszczonymi włosami i pogodnymi rysami twarzy. Wstałem powoli, zaparzyłem kawę na piecu opalanym drewnem i usiadłem na werandzie, próbując zrozumieć, co się stało. To nie była zwykła noc pożądania. To było jak otwarcie drzwi, o których istnieniu nawet nie wiedziałem. Pojawiła się później, owinięta w ten sam koc, trzymając kubek kawy. Dzień dobry, leśny badaczu, zażartował, uśmiechając się. Nie wiem, czy to ja bardziej eksplorowałem las, czy ty, odpowiedziałem, podejmując ryzyko. Roześmiała się. Lekkim śmiechem, ale z nutą niebezpieczeństwa. Wyjeżdżasz dzisiaj? Powinno. Ale tego nie zrobisz, prawda? Pokręciłem głową. A ona tylko się uśmiechnęła. Wiedziałem, że nie muszę nic więcej mówić. Jeśli ci się spodobało, zostaw komentarz, to bardzo pomoże kanałowi. Zostaw też lajka i subskrypcję naszego kanału. Do zobaczenia w następnym filmie.